Barbie ze szkolnym plecaczkiem. Codziennie razem świetnie się bawimy. Idziemy do szkoły z Barbie, bo szkoła fajna jest.
Teraz twoja Barbie tylko za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
To musi być Barbie.
Gdzie jest SeaQuest? Nie wiem. Gdzie pan był przez te dziesięć lat? Nie wiem.
Podróżująca po oceanach ekipa SeaQuesta zaginęła na dziesięć lat. Niespodziewanie okręt zostaje odnaleziony, a załoga nie potrafi wytłumaczyć, co się z nimi działo.
Kapitanie, okręt należy do pana.
SeaQuest. W soboty o siedemnastej pięć.
Na film zaprasza J P Fantastica, wydawca komiksu Dragon Ball.
Dawno, dawno temu na odległej planecie wśród bagien żył wesoły ród Crunch. W obawie przed złym czarownikiem Jato, Crunchowie do rozmowy używali gestów. Jednak zły czarownik wykradł skrzynię z ich największym skarbem kartami gestów. Gdy skrzynię zgubił, karty rozpierzchły się na cztery strony świata i powpadały do paczek Crunchips. Crunchips. Poznaj tajemne gesty.
Telezakupy Mango prezentują upiększacz paznokci. To wspaniałe urządzenie do pielęgnacji paznokci posiada sześć końcówek, które pozwolą nadać paznokciom kształt i blask, jakiego dotąd nie znałyście.
Upiększacz paznokci jest urządzeniem, które może doskonale służyć paniom w ich domach, jak i profesjonalistkom w gabinetach kosmetycznych. Jest to również idealne urządzenie dla kosmetyczek, które odwiedzają swoje klientki w domach.
Upiększacz paznokci to rewelacyjne urządzenie na baterię, które posiada sześć końcówek. Pierwsza służy do wygładzania nierównych powierzchni na paznokciach, a w szczególności grubych paznokci u stóp. Druga do szlifowania rogów paznokci. Trzecia do usuwania złuszczającej się skóry wokół paznokci. Może służyć do usuwania twardego naskórka na piętach i palcach u stóp. Czwarta końcówka służy do usuwania złuszczającej się skóry. Piąta do usuwania brudu i pyłu, który powstał przy poprzednich czynnościach. Szósta do wygładzania i polerowania dopiero co obciętych i ukształtowanych paznokci. Upiększacz paznokci można używać dosłownie wszędzie, w domu i w zakładach kosmetycznych.
To wspaniałe urządzenie jest do nabycia w firmie Mango. Oto jak złożyć zamówienie. Wystarczy zadzwonić do firmy telezakupy Mango w Gdyni, telefon zero pięćdziesiąt osiem sześćset dwadzieścia jeden zero jeden zero zero lub zero pięćdziesiąt osiem sześćset dwadzieścia osiemdziesiąt cztery czterdzieści trzy. Lub też złożyć zamówienie na karcie pocztowej na adres osiemdziesiąt jeden trzysta sześćdziesiąt cztery Gdynia, skrytka pocztowa trzydzieści dwa. Produkt posiada roczną gwarancję. Czas realizacji zamówienia od siedmiu do czternastu dni. Tylko oryginalny produkt firmy Mango da Wam maksimum zadowolenia.
Tygodniowy rejs francuskim liniowcem dla jednych oznacza czas odpoczynku, dla innych ciężkiej pracy. Ci pierwsi to pasażerowie, którym na statku nie brakuje przysłowiowego ptasiego mleka. Drudzy to pięćsetosobowa załoga, która przez dwadzieścia cztery godziny na dobę dba o najmniejszy szczegół, zapewniając komfort pasażerom. Wielki rejs w cyklu Niesamowite maszyny w sobotę o szesnastej dziesięć.
Barbie ze szkolnym plecaczkiem. Codziennie razem świetnie się bawimy. Idziemy do szkoły z Barbie, bo szkoła fajna jest.
Teraz twoja Barbie tylko za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
To musi być Barbie.
Większość ludzi ma tyle zajęć, że nawet gdyby dzień miał więcej niż dwadzieścia cztery godziny, to i tak by to nie wystarczyło. Brakuje czasu nawet na odrobinę odprężenia. Aby zrobić coś dla naszego dobrego samopoczucia, musielibyśmy uprawiać więcej sportu i w taki sposób utrzymywać się w formie. Powinniśmy też częściej korzystać z usług salonu kosmetycznego. To jednak może być kosztowne, a poza tym kto ma czas chodzić do salonu kosmetycznego za każdym razem, gdy chce się odprężyć? Zaoszczędźcie teraz czas i pieniądze, polepszcie swój wygląd, ujędrnijcie swoje mięśnie, pozwólcie sobie na odprężający masaż. Bodyformer został przetestowany przez T Ü V, G S oraz Instytut Medycyny Sportowej we Frankfurcie. Odpowiada zatem najwyższym standardom bezpieczeństwa i jakości. Bodyformer jest tak mały, że zmieści się w każdej aktówce i torbie. Jego wytrzymała i solidna konstrukcja gwarantuje długą żywotność. Sprawdźcie sobie Państwo własne centrum fitnessu i salon kosmetyczny z Bodyformerem kiedy i gdzie tylko chcecie. W domu, miejscu pracy czy na urlopie.
Zamówcie Państwo Bodyformera jeszcze dzisiaj, a już wkrótce będą Państwo mogli z niego korzystać i sami wykonywać wygodny masaż. Wyobraźcie sobie Państwo, że od tej pory profesjonalny masaż będzie zawsze w zasięgu Państwa ręki. W zestawie otrzymają Państwo nasadkę masującą do twarzy. Bodyformer dostarczany jest w praktycznej kosmetyczce wraz ze szczegółową instrukcją obsługi. Nie ma co zwlekać, nie mają Państwo nic do stracenia, poza stresem, zmarszczkami i zwiotczałymi mięśniami. Aby złożyć zamówienie na ten fantastyczny przyrząd, wystarczy zadzwonić do nas, do firmy Telezakupy Mango w Gdyni. Numery telefonów podajemy na ekranie. Można również wysłać zamówienie na karcie pocztowej na adres, który również podajemy na ekranie. Termin realizacji zamówienia od siedmiu do czternastu dni. Zadzwoń i zamów już teraz.
Najsłynniejszy patrol ratowniczy nie zajmuje się wyłącznie ratowaniem tonących. Często niesie pomoc zagubionym i bezbronnym. Mitch i jego ratownicy to bardzo zgrana ekipa. Słoneczny Patrol. W soboty o osiemnastej.
Przybywam, by pokonać potwory. Zwabia mnie skarbu blask.
Swoją karierę zaczynała ostrożnie, od występów w małych dyskotekach największych miast Ameryki. Dzisiaj śpiewa w najbardziej ekskluzywnych miejscach świata. Tak jak tutaj, na jednej z najpiękniejszych plaży świata, Waikiki na Hawajach. Koncert Britney Spears na Hawajach w sobotę o dziewiętnastej. Codzienna porcja doskonałego anime, trzy odcinki Dragon Ball Z i dwa zupełnie nowe tytuły na polskim rynku. W bloku odjazdowych kreskówek zagramy tę serię w następującej kolejności. Najpierw Yaiba Legendarny Samuraj, a później Dragon Ball Z na przemian z magicznymi wojownikami.
Każdy młody człowiek uwielbia historyjki z dreszczykiem. Takie, po których boi się sam iść do drugiego pokoju.
Co to było?
Czy ty też masz na nie ochotę? Czy boisz się ciemności? Od poniedziałku do piątku o osiemnastej.
Dawno, dawno temu w krainie Crunch czarownik Jato wykradł skrzynię z kartami gestów. Teraz karty można znaleźć w paczkach Crunchips i przy pomocy gestów rozmawiać.
Nic nie rozumiem. Głowa do góry. Co? Nic nie rozumiem. Głowa do góry. Aha.
Możesz także wygrywać nagrody. Crunchips, poznaj tajemne gesty.
Wśród wielu gatunków małp tylko magoty posiadają tę niezwykłą cechę. Samce rywalizują o opiekę nad młodymi z matkami. Pozycję w stadzie zapewnia im liczba maluchów, którymi będą się opiekować. By ją zdobyć, a potem utrzymać, walczą z matkami i nie wahają się nawet porwać noworodka. Troskliwi ojcowie z gór Atlas w niedzielę o piętnastej piętnaście.
Ulubiony serial dla kaskaderów i amatorów kraks samochodowych. Pościgi policyjne to specjalność Kobry. Kobra Oddział Specjalny. W niedzielę o osiemnastej.
Przybywam, by pokonać potwory.